Kiedy zatrzymał mnie policjant, powiedział: nie wolałby pan pojechać prosto do szpitala? Czy to jakiś żart? Zapytałem, gdy funkcjonariusz wypowiedział te dziwne słowa, zamiast prosić o prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Policjant oddał mi prawo jazdy, które już zdążyłem wyciągnąć. Jego twarz zmieniła się z surowej powagi na coś łagodniejszego i smutniejszego. Właśnie dostałem informację radiową o tym, co się stało. Bardzo mi przykro z powodu pańskiej straty, proszę pana. Zanim zdążyłem zapytać, jakiej straty, on już biegł z powrotem do swojego radiowozu. Znowu włączył światła, ale tym razem zajechał mi drogę i zablokował ruch, abym mógł natychmiast włączyć się na lewy pas. Inne samochody zjechały na bok, gdy utworzył dla mnie wolną drogę. Siedziałem tam przez chwilę jak zamrożony, zanim wcisnąłem gaz. Moje ręce drżały na kierownicy, gdy próbowałem przetworzyć to, co się właśnie wydarzyło. Policjant wiedział coś, czego ja nie wiedziałem. Coś na tyle złego, że puścił mnie nawet bez ostrzeżenia za przekroczenie prędkości. Sięgnąłem po telefon, nie spuszczając oka z drogi. Wylądowałem na lotnisku Chopina godzinę temu po trzydniowej podróży służbowej do Berlina. Moja żona, Karolina, nie odebrała, kiedy dzwoniłem z hali odbioru bagażu, ale to nie było nic niezwykłego. Często miała wyciszony telefon, ucząc swoją klasę przedszkolną. Zadzwoniłem do niej ponownie, prosto na pocztę głosową. Spróbowałem naszego telefonu domowego. Nic. Moje serce zaczęło bić mocniej, gdy przewijałem numer jej siostry. Poczta głosowa. Jej mama. Poczta głosowa. Moja mama. Brak odpowiedzi. Autostrada rozciągała się przede mną, ale tak naprawdę już jej nie widziałem. Mój umysł pędził przez możliwości. Wypadek samochodowy, pożar w domu, coś w jej szkole. Każdy scenariusz gorszy od poprzedniego. Policjant powiedział strata. To słowo wciąż odbijało się echem w mojej głowie. W końcu zadzwoniłem do mojego brata, Huberta. Zadzwoniło 4 razy, zanim odebrała jego żona, Paulina. Płakała tak mocno, że ledwo ją rozumiałem. Jak ona mogła to zrobić? Nie rozumiem, dlaczego to zrobiła, powtarzała Paulina przez łzy. Co się stało?
Zobacz tutaj finał.